Takie krótkie nagranie y, związane z ciekawostką pewną, związaną właśnie z tym całym procesem transformacji w kierunku stru-, y, żywienia surowego, jak wtedy, jakie reakcje w ciele zachodzą i w pewnych obszarach następuje pewne wręcz odwrócenie. Y, a co mam na myśli? Bo chciałem tu właśnie takie, takie dwa obszary zaznaczyć. Y, pierwszy to jest takie zdolność, o, zdolność, nasycenie ciała po prostu po, y, po jedzeniu, kiedy czujemy sytość, a drugie to właśnie utrzymywanie temperatury, bo wielu ludzi właśnie mówi, że nie może się najeść surowym jedzeniem, czy tam owocami, że, że są głodni. Ja to doskonale <laughs> rozumiem, bo ja mam to samo, tylko tyle, że doświadczam tego z drugiej strony. Nie, nie mogę już w tym, po tych kilku latach surowego żywienia, nie mogę się najeść gotowanym właśnie jedzeniem i to jest takie wręcz zabawne <laughs> trochę, bo no już następuje po, po, po prostu z czasem następuje taka transformacja wewnątrzustrojowa, nasze bakterie się zmieniają, a do danego, danego rodzaju żywności potrzebujemy odpowiednich bakterii, nie? Czyli inne zajmują się tam przerabianiem surowego jedzenia, inne właśnie gotowanego. I właśnie to wszystko zależy od mikroflory i jeśli ona się już transform-, przetransformowała w kierunku właśnie fermentacji mlekowej, no to bardzo dobrze właśnie zajmuje się surowym jedzeniem, potrafi to skutecznie właśnie nam przerabiać. I te bakterie są chyba takie właśnie kluczowe. No a druga sprawa, że po tych, po tym czasie no, następuje oczyszczenie też narządów i kosmków jelitowych i wtedy jesteśmy w stanie, możemy absorbować po prostu te składniki odżywcze bardzo dobrze, z, które są z owoców i w pełni się tym najadać, nie? Czyli to jest takie, że ja w tym momencie mogę się najeść bardzo dobrze niewielką ilością owoców, a nie potrafię gotowanym jedzeniem, czyli takie od-, no, odwrotnie wręcz. I takie wręcz to czasami było nawet z-, trochę zabawne, ale no, przybierało to wręcz takie, taką formę, że kiedy jadłem w jakichś tam okolicznościach gotowane jedzenie, czy tam na przykład jak jechałem do rodziców, no to <laughs> pamiętam takie sytuacje, że było tak, że zjadałem czasami trzy razy więcej porcje niż, niż oni, nie? Niż tam brat mój i tak dalej. Oni byli w szoku w ogóle, jak ja mogę się, gdzie ja to w ogóle zmieszczę? No i to tak działa, że kiedy jelita są oczyszczone, to jest miejsce, żeby właśnie w jelita ten pokarm wchodzi i dużo, <laughs> dużo go może wejść, ale nie czuć jednocześnie tej sytości, nie? Człowiek je, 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 pod korek w zasadzie, ale nie, ciało nie wysyła tego sygnału, że kurde, koniec, wystarczy już, nie?
No, a właśnie. No i tak samo mają właśnie ludzie, którzy jedzą, jedzą gotowane też. Z tego samego właśnie względu nie czują tej sytości jakby po, po zjedzeniu owoców, bo po prostu inne bakterie mają, nie? I, i nie, nie są w stanie jeszcze absorbować tych składników odżywczych właśnie z owoców tak w pełni optymalnie, nie? Jak to później. No to tak nadmieniłem ten pierwszy obszar, a drugi to jest właśnie ciepłota ciała, które też jest bardzo ciekawym zjawiskiem. Też następuje pewnego rodzaju takie odwrócenie. No też wiele, wiele razy się spotkałem właśnie z taką opinią, że surowe jedzenie czy owoce wychładzają, że jest bardzo zimno i nie można być zimą na nich, nich i tak dalej, że ciało się wychładza. I to jest tak, że, że właśnie krótkoterminowo tak, jest taki, takie wyzwanie małe z tym związane do momentu, kiedy się oczyścimy, kiedy krew zacznie znowu krążyć, docierać tam we wszystkie obszary i te narządy gruczoły będą działać poprawnie, to wtedy bardzo, bardzo dobrze się ogrzewamy długoterminowo. W krótkim terminie jest to właśnie, yy, może no, najczęściej takie rodzi problemy, wyzwania, <laughs> nie problemy, bo nie ma problemów, wyzwania są no właśnie z ogrzaniem się, ale długoterminowo powoduje to, że właśnie, że super świetnie się potrafimy ogrzewać i ta ciepłota ciała jest właśnie na takim stałym poziomie. I to jest bardzo przyjemne właśnie móc się ogrzewać w takich nawet czy niskich temperaturach. Ja mam nawet coś takiego teraz, że nawet jak zjemy jakieś lody teraz, czy jakieś zimne soki, kiedyś mnie te zimne soki wychładzały też, a teraz już zauważyłem, że nawet po tych zimnych sokach już w zasadzie też bardzo dobrze trzymam tą temperaturę, czy po lodach zimą, nie? I to jest takie no, bardzo ciekawe. No, natomiast z drugiej strony właśnie odnośnie gotowanego jedzenia to jest tak, że krótkoterminowo ono ogrzewa, moż-, tak, można się ogrzać ciepłym obiadem, zupą, ale niestety długoterminowo wychładza ciało, nie? W długim terminie powoduje to, że ludziom jest zimno, no bo po prostu się tam zapycha w ciele i, i już nie funkcjonuje tak optymalnie, jak to powinno być. I to jest właśnie no, takie no, ciekawe, nie? Że to odwrócenie krótkoterminowo przygotowanym jest ciepło, a długoterminowo zimno. Natomiast przy surowym jedzeniu krótkoterminowo jest zimno, a później już czerpiemy te benefity z ogrzewania ciała. I jest bardzo przyjemnie. To tyle. Pozdrawiam.